Jedną z form niedoczynności tarczycy jest choroba Hashimoto. Objawy: wypadanie włosów, opuchnięta twarz, powiększona tarczyca, zwolniona akcja serca, problemy ze stawami, jest mała odporność na zimno, czyli jest marznięcie, nastrój z reguły jest, idzie w kierunku przygnębienia, charakterystyczna jest sucha skóra, częste zmęczenie, nic nam się nie chce, mamy kłopoty z pamięcią, mamy zaparcia, mamy bóle mięśni, bezpłodność. Przy badaniu doplerowskim możemy mieć charakterystyczny objaw, który nam lekarz radiolog opisze. No i teraz, proszę Państwa, tak. Drugi efekt, który da odwrotne objawy, to jest nadczynność tarczycy. Jest ona rzadsza, na szczęście, bo z tym mamy więcej problemów. Yy, oznaki są z takich częstych objawów, to jest nerwowość, nadaktywność. Tam mieliśmy yy, odwrotny efekt, byliśmy no, wyciszeni, w depresji, tu mamy odwrotnie. Kołatanie serca, mamy duże problemy ze snem, wzmożona potliwość i tu mamy z kolei nadwrażliwość na ciepło. Zwiększone łaknienie, spadek masy ciała, biegunka, zmiany cyklu. To, proszę Państwa, są najczęstsze objawy.